Cześć, witajcie, ja jestem periX i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla was Q&A, o którym niektórzy już wiedzieli. Gdybyś był na Discordzie, to byś wiedział. Także pierwszy link w opisie prowadzi do mojego Discorda, wbijaj teraz. A więc zaczynamy. Pierwsze pytanie. Jordan Jordan, how did you start with YouTube? Jak zacząłem z YouTube'em? Otóż to było tak, że kiedyś oglądałem na przykład, nie wiem, Disowskiego, Minecraft Blow wtedy był, Rezi Play Games, oczywiście każdy tych YouTuberów zna. No i oni mnie zafascynowali do nagrywania na YouTubie, też chciałem to robić, nagrywać gry. Zaczynałem właśnie od Minecrafta, miałem jeszcze wcześniej dwa inne kanały, no ale to nie wyszło i teraz jest periX, to już jest mój trzeci kanał już. I na razie jakoś to idzie, już prawie będzie 1000. Mi jeszcze pomógł kolega z klasy, wtedy też coś w tym siedział mniej więcej, coś tam ogarniał i mi pokazał, w czym montować film. Grafiki wtedy brałem z internetu albo nawet miniaturek nie dawałem, no to tak to wyglądało wszystko. Ale no, ogólnie mówię, inni youtuberzy mnie zafascynowali tym, żeby też zacząć właśnie mój kanał periX. Więc dziękuję, Jordan, że spytałeś, bo już myślałem, że to pytanie nie padnie. Czy lubisz hejtas i czy lubisz z nim nagrywać i czy lubisz mięso? Oj, hejtes, hejtas, hejtas. Tak bardzo fajny z ciebie człowiek, fajnie się z tobą nagrywa, śmieszny jesteś, masz poczucie humoru. Możecie w sumie do niego wbić, gdzieś tutaj karta powinna się do jego kanału wyświetlić. Tam jakieś odcinki ze mną są, możecie zobaczyć, wbić u mnie też na kanale. No i to czekam, kiedy jeszcze raz coś nagramy, tak? Ja jestem otwarty na propozycje, więc no pisz do mnie, pisz. I tu jeszcze część lubię mięso. Lubię. Okso, miałeś stypendium w poprzednim roku szkolnym? A więc Okso, czy miałem to stypendium? Ja teraz jestem w drugiej liceum, stypendium w tamtym roku nie miałem. Kiedyś dostawałem, bo jeździłem na zawody, to było stypendium sportowe, to jeszcze w podstawówce, 7-8 klasa, coś takiego. W tamtym roku nie miałem. Ech, Piotrkocz, tego mi się nie chce czytać. Piotrkocz, no i powiedz mi, co ja mam z tobą zrobić, jeżeli wziąłeś mi pytania z neta i walnąłeś po prostu aż 25 pytań. Dobrze, to już wybierzmy sobie kilka z nich. To nie wiem, wylosujmy. Co mam teraz na sobie? Ubranie. Co chciałbym sobie zmienić? No nie wiem, w sobie bym chciał zmienić chyba najbardziej jedną cechę charakteru. Lenistwo. I jakieś randomowe pytanie, kolejne trzy wygrałem w Totka, no nie wygrałem.
Pyta. Czym się różni piernik od wiatraka? Co ma piernik do wiatraka? Wiesz, no trudne pytanie, no w sumie czym się różni piernik od wiatraka, sorry. No jakby to powiedzieć, no wiatrak to jest jakaś maszyna, która coś robi i piernik to jest ciastko i no dużo jest różnic. Tak, chodźmy może do kolejnego pytania. Zyltak. Dlaczego tak bardzo lubisz żółwie? Dlaczego tak bardzo lubię żółwie? Otóż rozwijmy ten temat, bo dużo osób pamięta jeszcze wcześniej, że miałem, nie wiem, mówiłem, że żółwie są fajne, lubię żółwie i takie rzeczy. Miałem na Discordzie żółwiak i dużo osób to też mogło zastanawiać, czemu tak to odbieram, te żółwie, całe wszystkie żółwie. No, chciałem mieć swoją tak jakby rozpoznawalną maskotkę, coś w tym stylu, no i wypadło na żółwia, ale żółwie są fajne. Ale tak to już minęło, po prostu już nie porównuję siebie do żółwia. <laughs> Co? Simpson, twój ulubiony serial Netflix, czy nagrasz FNAFa, czy nagrasz Among Us? Mój ulubiony serial, nie oglądam dużo seriali, ale Sherlock Holmes jest fajny, polecam, nie widziałeś, to sobie oglądnij. Czy nagrasz FNAFa? Zapewne nagram. Niedawno, od kiedy to nagrywam, wyszedł trailer na PS5 nowy FNAF, ale raczej go nie nagram, bo to chyba jest VR-ka. No ja nie mam VR-ki. <laughs> Among Us. Nagrywałem jeden odcinek. Nagrywałem, wszystko było super. Tam były głupie sytuacje z ekipą i w ogóle i na końcu, kiedy zakończyłem odcinek, przechodzę do OBS-a i co się okazuje? Że nie nagrywałem obrazu.
Użytkowniczka Google. Czy będą jakieś nowe serie na kanale? Chodzisz normalnie do szkoły, czy jesteś na nauczaniu zdalnym? Jaki jest twój ulubiony przedmiot? Jaki program oprócz Premiere Pro polecasz do montażu? Maseczka czy przyłbica? Jakiej muzyki słuchasz na co dzień?
Użytkowniczka Google, dużo pytań też mamy. Czy będą jakieś nowe serie na kanale? Zapewne będą. Tylko teraz niezbyt mam jak to nagrać, bo te nowe gry są coraz bardziej wymagające. Jest program odpalony w tle do nagrywania, tak wszystko. I muszę mieć nowy komputer, żeby jakieś ciekawsze gry dla was ponagrywać. Ale na pewno będą jakieś serie ciekawe. Nie wiem, co teraz będzie wchodzić. No, FNAF, choćby do wcześniejszego pytania, jak mówię. FNAF jak wyjdzie jakiś na kompa, no to nagram zapewne, bo starych już nie będę chyba nagrywał. A jak coś to jakiś fangame, nie wiem, coś takiego. Chodzisz normalnie do szkoły, czy jestem na nauczaniu zdalnym? Chodzę normalnie, niestety to niezbyt jest czasem fajne, ale chodzę normalnie. Jaki jest twój ulubiony przedmiot? Pewnie tutaj chodzi też o szkołę, więc na pewno ten, na którym nie trzeba się męczyć. Informatyka, WF, coś takiego.
Jaki program oprócz Premiere Pro polecasz do montażu? Do montażu jest dużo programów. Ja zaczynałem z Camtasia Studio, ale teraz wiem, że jest DaVinci chyba, jakiś taki program. On jest podobny chyba do Premiere, nie wiem, nie jestem pewien. Chyba jakoś tak się nazywał. Możesz poszukać sobie w internecie, nie wiem, co mam odpowiedzieć. Do tej pory używałem tylko dwóch, czyli Camtasia Studio i teraz Premiere Pro. Maseczka czy przyłbica? Maseczka. Zdecydowanie. I jeszcze jedno pytanko od niej. Jakiej muzyki słuchasz? Otóż ja nie słucham wielu muzyk. Znaczy, Jezu, coś... Nie, nie. Ja nie mam jednego rodzaju muzyki, że nie wiem, mam rock, pop i takie inne. Ja różnych słucham, nie wiem, co mi wpadnie, co mi się spodoba, to sobie pobiorę i przesłucham, a nie wiem. Ostatnia przeze mnie słuchana piosenka mogę sprawdzić u mnie na fonie, to zaraz tu się powinna wyświetlić, nie będę jej puszczał, bo dostanę jeszcze prawa autorskie, ale właśnie ta piosenka, która tu jest. <laughs> Nie wiem, co to będzie. Polski pies. Wyświetlenie czy lajki? Marzenie? Masz dziewczynę? Pozdrowisz? Wyświetlenia czy lajki? Wyświetlenia zdecydowanie, ponieważ ja czuję satysfakcję z tego, że oglądacie moje filmy, niż je lajkujecie. Po prostu cieszę się, kiedy jest dużo wyświetleń, bo wiem, że ktoś albo jeszcze raz chciał oglądać ten odcinek, albo więcej osób zaczęło mnie oglądać. To moim podstawowym marzeniem, tym na pierwszym miejscu, to jest zostać youtuberem. Takim większym. Nie wiem, milion subskrypcji? Może kiedyś się uda. <laughs> Czy mam dziewczynę? Nie mam. Nie. Pozdrowisz oczywiście cię, pozdrawiam cieplutko, dziękuję, że napisałeś pytanko. Ile masz lat? Gdzie mieszkasz? A ile mam lat? Informacja kanałów jest. 16. Obecnie 16. 2004, styczeń, 26. 16 lat. Gdzie mieszkam? Mieszkam w Polsce! Tak. W Polsce. Mhm. Mr. Shadow. Czy sądzisz, że rozdymki to nadryby? I tak jak Maja napisała, to dość. Koniec pytań, to wszystko w tym odcinku. Ja się z wami pożegnam. Myślę, że dobrze wyszedł ten materiał, bo ustawienia aparatu były różne, nie było zakłóceń mikrofonu. Pierwszy raz coś takiego nagrywałem, tak bardziej z ustawieniem kamery, więc zostawcie łapeczkę w górę, subika na dole, komentarz napiszcie, czy wam się podobało. I to tyle ode mnie. To cześć!